Nie ma pana na liście gości. Proszę natychmiast opuścić teren. Byłem na liście tych, którzy byli gotowi umrzeć za ten kraj. Dwóch ochroniarzy kazało czarnoskóremu Marine opuścić ceremonię ukończenia szkoły jego syna. A potem sześciu komandosów uciszyło całą salę. Głos przeciął szemranie jak nagłe pęknięcie lodu na cichym jeziorze, ostry i niespodziewany. Proszę się natychmiast przemieścić. John Carter, czarnoskóry Marine, siedział sztywno wyprostowany w trzecim rzędzie. Jego wzrok był utkwiony w pustej scenie. Odmawiał nawet najmniejszego uznania obecności dwóch sylwetek, które właśnie zasłaniały mu widok. Jego mundur, nieskazitelnie wyprasowany, nagle wydał się cięższy. Subtelna, lecz przenikliwa fala dyskomfortu zaczęła rozchodzić się wokół niego. Szepty wokół cichły, zastąpione zbiorową ciszą. Nie drgnął, nie odwrócił nawet głowy, ale napięcie w jego otoczeniu wzrosło, gęste i duszne. Powietrze, wcześniej wypełnione oczekiwaniem na ceremonię zakończenia szkoły, teraz pulsowało czymś zupełnie innym – konfrontacją. John Carter znał ciężar munduru, wiedział, jakim cieszy się szacunkiem i jaką potrafi budzić podejrzliwość. Był człowiekiem ukształtowanym przez cel. Jego spokojna postawa niosła w sobie cichą, naturalną pewność siebie człowieka doświadczonego. Przez 15 lat służył w Korpusie Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych. Był na misjach w Afganistanie i Iraku. Wrócił z odznaczeniami i z tym rodzajem cichego zrozumienia, które przychodzi tylko wtedy, gdy spojrzało się w otchłań. Po zakończeniu służby przeszedł do pracy w prywatnej ochronie. Spokojna, stabilna praca, która pozwalała mu być obecnym w życiu syna. Dziś jednak jego myśli były skupione tylko na Davidzie. Przejechał 8 godzin z Temple w Teksasie. Kilometry rozpływały się wraz z każdą myślą o tym, jak zobaczy swojego syna przechodzącego przez scenę. Przed wyjazdem starannie wypolerował buty od munduru. Nie na pokaz, ale z przyzwyczajenia. Rytuał, który trzymał go w równowadze. Bezpiecznie schowane w jego portfelu było zużyte zdjęcie zmarłej żony, Sara, trzymającej małego Davida. Stałe przypomnienie o obietnicy, którą jej złożył, że zawsze będzie dla ich syna, bez względu na wszystko. Gdy dotarł do hali sportowej Elmridge High, atmosfera była mieszanką nerwowej energii i radosnego oczekiwania. Pokazał swój bilet przy wejściu, niebieską, laminowaną przepustkę, i został skierowany do sektora rodzin w trzecim rzędzie. Zauważył, że inni uczestnicy spoglądali na jego mundur z zaciekawieniem, czasem z podziwem.
Było to dla niego znajome i odpowiadał jedynie lekkim skinieniem głowy. Gdy zabrzmiały pierwsze nuty Pomp and Circumstance, a potem poważne tony hymnu narodowego, John stanął wyprostowany. Jego obecność była niemym salutem. Myślami był przy Sara. Wyobrażał sobie jej promienny uśmiech i dumę, która teraz rozlewała się w jego piersi tak samo, jak zapewne rozlałaby się w jej. Zamknął na chwilę oczy, wyobrażając sobie jej reakcję na ceremonię, na Davida, na ten ważny moment, który zawsze planowali przeżyć razem. Ale ten moment spokoju został brutalnie przerwany. Dwie postacie pojawiły się obok jego rzędu. Nie byli to administratorzy szkoły ani policjanci, lecz ochroniarze z firmy prywatnej. Jeden był niski i barczysty, z identyfikatorem Mike. Drugi, wysoki i szczupły, miał na imię Tom. W swoich ciemnych mundurach wyglądali oficjalnie, ale ich postawa sugerowała raczej egzekwowanie siły niż oferowanie pomocy. Przepraszam pana, zaczął Mike, jego głos był szorstki. Musi się pan przesiąść. John otworzył oczy i powoli odwrócił głowę w ich stronę. Przepraszam, ten sektor jest zarezerwowany dla najbliższej rodziny absolwentów, dodał Tom, machając nieprecyzyjnie ręką wokół. I jest pełny. John pozostał spokojny. Mam bilet na ten sektor, powiedział, sięgając do wewnętrznej kieszeni marynarki i wyciągając laminowaną przepustkę. Podał ją im do wglądu. Mój syn, David Carter, kończy dziś szkołę. Mike rzucił okiem na bilet, ale nawet go nie wziął. To nie ma znaczenia, proszę pana. Ten sektor jest pełny. Proszę się przenieść na tył. Tam jest dużo miejsca stojącego. Szczęka Johna drgnęła niemal niezauważalnie. Przejechał 8 godzin, złożył obietnicę. Przejechałem 8 godzin, żeby zobaczyć, jak mój syn kończy szkołę. Z tego miejsca, powiedział cicho, ale stanowczo. Nie ruszam się. Sytuacja zaczęła przyciągać uwagę. Kilka głów odwróciło się w ich kierunku. Szepty wśród zebranych narastały. Ochroniarze, jakby zachęceni tym niewielkim audytorium, stali się bardziej natarczywi. Proszę pana, powiedział Mike, ściszając głos. Wydaje mi się, że będzie panu wygodniej z tyłu. Tam jest luźniej. Słowa zawisły w powietrzu. Subtelna, niemal niedostrzegalna intonacja, którą John rozpoznał od razu. To nie chodziło tylko o miejsce. To był zakamuflowany komunikat. Sugestia wykluczenia ze względu na rasę. Wiedział to. I wiedział, że oni też wiedzą, że on wie.
Spojrzał Mike'owi w oczy bez mrugnięcia. Prosiłem o pana nazwisko, naciskał Mike, tonem ostrzejszym niż wcześniej. Jest pan policjantem? Jestem funkcjonariuszem ochrony prywatnej, poprawił John. Jego głos pozostał spokojny, choć w oczach pojawił się chłód stali. I już powiedziałem, nie ruszam się. Tom zrobił krok bliżej. Jeśli nie zastosuje się pan do polecenia, będziemy zmuszeni pana wyprowadzić. Nie chcemy robić sceny. Niewypowiedziana groźba zawisła w powietrzu ciężko. John nadal siedział. Spojrzał na jednego, potem na drugiego ochroniarza. Jego twarz była nieodgadniona. Cisza gęstniała od niewypowiedzianych napięć. Napięcie w sali podskoczyło o kolejny poziom. Starcie trwało, cichy pojedynek woli, wśród niecierpliwego poruszenia uczniów i odległych dźwięków orkiestry szkolnej, strojącej instrumenty. Nieruchomość Johna była niepokojąca. Cichy opór, który wytrącał ochroniarzy z równowagi. Mike i Tom wymienili szybkie, niepewne spojrzenia. Ich początkowa pewność siebie zaczynała się kruszyć pod nieugiętym spojrzeniem Johna. Spodziewali się kłótni, może podniesionego głosu, czegoś, co mogliby łatwo zaklasyfikować i zapanować nad tym. Tymczasem trafili na coś zupełnie innego, niemal niepokojący spokój. Mężczyznę, który emanował niezłomnym przekonaniem. Dajemy panu ostatnią szansę, ogłosił Tom. Jego głos nie miał już tej samej pewności, co wcześniej. Zrobił nawet pół kroku do tyłu, być może wyczuwając niepokój, jaki ich działania wywoływały wśród rodziców. Kilku uczestników teraz otwarcie się przyglądało. Na ich twarzach mieszały się zaciekawienie i dezaprobata. Zaczęły się ciche szepty. Pytania o to, dlaczego porządnie wyglądający mężczyzna w mundurze jest nękany. John nadal milczał. Jego dłonie spoczywały spokojnie na kolanach. Oczy miał utkwione w pustej scenie, jakby ochroniarze byli tylko niepotrzebnymi cieniami. Zmierzył się już w życiu z większymi zagrożeniami. Dwóch nadgorliwych ochroniarzy, jakkolwiek irytujących, nie mieściło się nawet w jego skali zagrożeń. Jego cel pozostał niezmienny – zobaczyć, jak jego syn kończy szkołę. Z tego miejsca. Obietnica dotrzymana. Gdy cisza zaczynała już być nie do zniesienia, kobieta dwa rzędy za Johnem odezwała się. O co tu chodzi? Ma przecież bilet. Czemu go nękacie? Mike, wyraźnie zirytowany tą ingerencją, odwrócił się do niej. Proszę pani, to prywatna sprawa. Proszę się nie wtrącać. To nie jest prywatna sprawa, skoro zakłócacie publiczne wydarzenie. Odparła, a jej głos nabrał siły. Inni zaczęli się włączać. Narastał chór niezadowolenia. Dajcie mu spokój!
Przecież nic złego nie robi. Szepty przeradzały się w cichy pomruk sprzeciwu, skierowany bezpośrednio przeciwko dwóm ochroniarzom. Dla Majka i Toma to było nieprzewidziane utrudnienie. Spodziewali się szybkiego, cichego rozwiązania. Byli przyzwyczajeni do posłuszeństwa, nie do sprzeciwu. A teraz zdezorientowani próbowali odzyskać kontrolę. To kwestia bezpieczeństwa, nalegał Mike, chociaż jego głos był już mniej stanowczy niż wcześniej. Mamy procedury, których musimy przestrzegać. W tym momencie odezwał się John. Jego głos był spokojny i wyraźny, przecinając narastający zgiełk. Mój bilet wskazuje miejsce D12, rząd trzeci. Siedzę na miejscu D12, rząd trzeci. Nie złamałem żadnych zasad. Mój syn kończy dziś szkołę i zamierzam być świadkiem tej chwili z miejsca, które mi przydzielono. Jego słowa były proste, rzeczowe i niemożliwe do obalenia, co jeszcze bardziej umocniło rosnące poparcie dla niego wśród obecnych. Logiczny, niepodważalny charakter jego wypowiedzi wydawał się osłabiać resztki autorytetu strażników. Spojrzeli po sobie raz jeszcze, tocząc niemy spór spojrzeniami, wyraźnie niepewni co do kolejnego ruchu. Próba zastraszenia obróciła się przeciwko nim. Zamiast odizolować Johna, nieświadomie zgromadzili innych wokół niego. Napięcie narastało, a strażnicy zaczynali odczuwać presję. Gdy atmosfera w sali gimnastycznej osiągnęła szczyt, grożąc wybuchem, nastąpiła subtelna zmiana. Sześciu mężczyzn poruszających się z niemal niezauważalną koordynacją cicho weszło do sali i zajęło miejsca w rzędach za Johnem. Ich obecność, początkowo niezauważona wśród zamieszania, wyróżniała się nie mundurami, byli ubrani po cywilnemu, lecz postawą, bystrym spojrzeniem i niemal nadprzyrodzoną spokojnością, która natychmiast odróżniała ich od reszty niespokojnego tłumu. John, nie odwracając nawet głowy, poczuł ich obecność. Rozpoznał ich nie wzrokiem, choć zrobiłby to natychmiast, ale instynktem wyostrzonym w ogniu wspólnych niebezpieczeństw. To byli Navy SEALs, bracia broni, mężczyźni, którymi dowodził, z którymi walczył, a niektórych z nich ocalił. Głos głęboki i donośny, spokojny, ale niosący niezaprzeczalną siłę, przeciął narastającą wymianę słów między strażnikami, a coraz głośniejszym tłumem. Czy jest tu jakiś problem, panowie? Wszystkie spojrzenia natychmiast skierowały się w stronę mówiącego. To był Ryan Jenkins, jeden z sześciu mężczyzn. Siedział dwa rzędy dalej, patrząc prosto na Majka i Toma. Jego spojrzenie, pełne cichej intensywności, mówiło więcej niż tysiąc słów. To właśnie Ryana John wyciągnął z wraku w Kandaharze, więź wykuta w ogniu i krwi. Jego obecność natychmiast zmieniła dynamikę sytuacji w sali. Strażnicy, którzy z trudem próbowali utrzymać kontrolę nad tłumem, nagle stanęli wobec zupełnie innego rodzaju wyzwania.
Głos Ryana, choć niezbyt głośny, niósł absolutny autorytet człowieka, który przywykł do bycia słuchanym. Jego ton wyrażał zupełny brak cierpliwości dla drobnych gierek o władzę. Ten człowiek, kontynuował, wskazując dyskretnie ruchem głowy na Johna, najwyraźniej po prostu siedzi na swoim przydzielonym miejscu. Dlaczego mu przeszkadzacie? Jego pytanie było właściwie stwierdzeniem, wyzwaniem ubranym w uprzejmość. Mike, początkowo zaskoczony, próbował odzyskać panowanie nad sytuacją. Proszę pana, to kwestia bezpieczeństwa szkolnego. Zakłóca ceremonię, a ten sektor jest pełny. Wskazał raz jeszcze na puste miejsca tuż obok Johna. Ewidentne zaprzeczenie własnych słów. Spojrzenie Ryana stwardniało. Zakłóca? Siedzi spokojnie. To wy natomiast wywołujecie zamieszanie. Jego słowa wypowiedziane były z chirurgiczną precyzją i spokojem, który odebrał strażnikom resztki autorytetu. A jeśli chodzi o pełny sektor, widzę tu kilka pustych miejsc, dodał, wskazując miejsca w rzędzie Johna, obnażając ich kłamstwo. Pozostali pięciu mężczyzn, równie opanowani, zaczęli subtelnie zmieniać postawę. Carlos Rivera, Daniel Reed, Mark Lim, Samuel Horton i jeszcze jeden nienazwany SEAL wykonali ledwie zauważalne ruchy, drobne, ale znaczące. Była to cicha manifestacja gotowości, milcząca obietnica miażdżącej siły, jeśli zajdzie taka potrzeba. Nie grozili, nie otwarcie, ale przekaz był jasny. John nie był sam. Stała za nim spójna, wysoce zdolna jednostka. Głos Ryana zniżył się, stając się niskim, niepokojącym pomrukiem, ledwo słyszalnym dla kogokolwiek poza strażnikami. Radzę wam nie dotykać jego, ani żadnego z nas. To byłby błąd, po którym trudno będzie wam się pozbierać. Było to ostrzeżenie wypowiedziane z lodowatą precyzją człowieka, który widział i zrobił rzeczy, o których strażnicy mogli tylko śnić. Ukryte w nim zagrożenie było nie do pomylenia, odniesienie do poziomu wyszkolenia i zgrania, wykraczającego daleko poza możliwości dwóch strażników. To nie były negocjacje, to był rozkaz. Strażnicy, w końcu uświadamiając sobie, z kim naprawdę mają do czynienia, wymienili spojrzenie, tym razem podszyte strachem i narastającą świadomością ogromnego błędu. Powietrze, które jeszcze przed chwilą było gęste od napięcia, teraz wibrowało inną energią, spokojną siłą i niezachwianą lojalnością. Gra zmieniła się nieodwracalnie. Cisza, która nastała po ostrzeżeniu Ryana, była absolutna.
Uderzający kontrast wobec wcześniejszego zgiełku. Dwaj strażnicy, Mike i Tom, byli wyraźnie wstrząśnięci. Ich twarze, wcześniej twarde od drobnego autorytetu, teraz wyglądały blado i niepewnie. Wymieniali gorączkowe, nieme spojrzenia. Niewypowiedziane pytanie było oczywiste. Co teraz robimy? Sama postawa Ryana i pozostałych mężczyzn, ich spokój i ukryta groźba pozbawiły ich buty. Już nie mierzyli się z samotnym, cichym mężczyzną, ale ze zgraną, potężną siłą, której możliwości wykraczały daleko poza ich wyobrażenie. Ryan po prostu patrzył im prosto w oczy. Jego wyraz twarzy był nieugięty. Nie musiał już nic mówić. Przekaz został przekazany z miażdżącą jasnością. Pozostała piątka SEALs w pozornie swobodnych pozach emanowała aurą gotowości, subtelną, ale przerażającą. Nie poruszali się, nie patrzyli nawet bezpośrednio na strażników. A jednak ich zbiorowa obecność była jak ciężar w powietrzu. Cicha obietnica zdyscyplinowanego, miażdżącego działania, siły zdolnej zmienić zwykłe zakończenie roku szkolnego w coś zupełnie innego, gdyby zaszła taka potrzeba. Mike, wyraźnie zdenerwowany, odchrząknął. My tylko przestrzegaliśmy procedur, proszę pana. Jego głos był cienki, w ostrym kontraście do wcześniejszego, szorstkiego tonu. Wasze procedury najwyraźniej polegają na nękaniu odznaczonego żołnierza piechoty morskiej i zakłócaniu publicznego wydarzenia, skwitował Ryan, jego głos nadal niski, ale teraz z domieszką lodowatej ironii. Może powinniście je przemyśleć jeszcze raz. Nie podniósł głosu, ale każde słowo miało ciężar żelaznego młota. Tom, ten wysoki i chudy, w końcu się odezwał. Jego głos był niemal piskiem. My rozumiemy, proszę pana. Nie ma potrzeby dalszego komplikowania sytuacji. Brzmiał raczej jak ktoś błagający niż grożący. Nie, nie ma, zgodził się Ryan. Jego spojrzenie nieco się zawęziło. Proponuję więc wrócić na swoje stanowiska i dopilnować, żeby już niczego nie komplikować. Sugerowane było jedno. Wycofajcie się albo poniesiecie konsekwencje. Dwaj strażnicy, całkowicie zastraszeni, szybko przytaknęli. Ich wcześniejsza pewność siebie całkowicie się rozwiała. Mamrotali pospieszne przeprosiny niemal jednocześnie, po czym wycofali się, niemal uciekając z sektora. Ich porażka była wyczuwalna. Bezpośrednie zagrożenie minęło. Rozbrojone nie przez krzyk czy fizyczną konfrontację, ale przez milczącą zbiorową siłę niezachwianej lojalności. Retrospekcja ukazała głęboką więź między Johnem a tymi mężczyznami, więź wykutą w piekle wojny, 15 lat wcześniej, w Kandaharze, w Afganistanie.
John, wówczas sierżant kompanii, wpadł w zasadzkę. Scena była brutalna, chaotyczna. Ziemia eksplodowała od ładunku IED, po czym nastąpiła bezlitosna salwa ognia. John bez wahania naraził własne życie. Widział Ryana Jenkinsa uwięzionego pod wrakiem, splątanym chaosem metalu i kurzu, i bez chwili zawahania pobiegł przez grad kul, by go wyciągnąć. Jego potężne ciało napinało się pod ciężarem, a potem czołgał się z powrotem pod nieustającym ostrzałem, by zapewnić osłonę dla Carlosa Rivery i Daniela Reeda, którzy desperacko próbowali stłumić atak wroga. Pamiętał, jak wyciągał Marka Lima, oszołomionego i rannego, za osłonę i jak pomagał Samuelowi Hortonowi założyć opaskę uciskową na krwawiącego towarzysza. To przerażające doświadczenie, ten wspólny moment skrajnej podatności i bezinteresownego bohaterstwa, stworzył między nimi niezniszczalną więź lojalności. Nie byli już tylko współpracownikami, byli rodziną zjednoczoną przez surową, niezaprzeczalną prawdę o wojnie. Wiedzieli bez słów, że jeśli John kiedykolwiek będzie czegoś potrzebował, o jakiejkolwiek porze, w jakimkolwiek miejscu, oni tam będą. Bez pytań, bez tłumaczeń. To był pakt przypieczętowany krwią i zaufaniem. Tymczasem, stojąc w rzędzie absolwentów, David obserwował całe zajście. Widział niezachwianą postawę ojca, wyraz twarzy, który już kiedyś widział, gdy ten stawał w obliczu przeciwności losu. Spokój, który zdawał się rozbrajać każdą sytuację, nawet gdy wyglądała na nie do pokonania. Rozpoznał też dwóch strażników, znanych z nadgorliwości i skłonności do szykanowania uczniów należących do mniejszości oraz ich rodzin. Obserwował, jak sześciu mężczyzn cicho wstaje ze swoich miejsc. Ich wspólna obecność natychmiast zmieniła dynamikę całej sali. Nie wiedział, kim są, ale instynktownie czuł, że to nie byli przypadkowi rodzice. Poruszali się z jednolitym celem, w milczącym zrozumieniu. David uświadomił sobie, że to mężczyźni, którzy dzielili z jego ojcem głęboką więź. Mężczyźni, którzy, jak mawiał jego ojciec, mieli jego plecy. Mieszanka dumy i palącego poczucia niesprawiedliwości wezbrała w nim, tłumiąc łzy, które chciały wypłynąć. Chciał rzucić się do ojca i go bronić, ale całe życie obserwowania cichej godności Johna powstrzymało go. Przełknął ślinę, a jego własna determinacja stwardniała. Ceremonia trwała dalej, ale atmosfera nieodwracalnie się zmieniła. Wcześniejszy radosny klimat został zastąpiony cichym podziwem i zaciekawieniem. Wszystkie oczy, zdawało się, były teraz zwrócone na Johna i mężczyzn stojących przy nim.
Cichy dowód potęgi ich obecności. Kiedy w końcu wyczytano imię Davida, David Carter, sala wybuchła oklaskami, ale to zsynchronizowane, mocne brawa sześciu Sealsów wyróżniały się najbardziej. Potężny, równomierny klask, który rozbrzmiał echem po całej sali gimnastycznej. To nie były zwykłe oklaski, to był niemy salut, mocne uznanie zarówno dla Davida, jak i jego ojca. Jasny sygnał szacunku i potwierdzenia. David poczuł w sobie przytłaczającą falę dumy i nowo odkryte zrozumienie cichej siły, która definiowała jego ojca. Przeszedł przez scenę, a jego oczy spotkały się z oczami Johna w chwili głębokiego porozumienia. Zobaczył dumę w oczach ojca i w tej chwili cała niesprawiedliwość zniknęła, zastąpiona niezniszczalnym połączeniem. Kulminacyjny moment nie nadszedł wśród hałasu, lecz w głębokiej ciszy. Kiedy imię Davida ponownie rozbrzmiało w sali gimnastycznej, aplauz widowni był głośny, ale rytmiczne, zsynchronizowane klaskanie sześciu Sealsów było jak potężny rytm bębna. To nie był tylko dźwięk, to było oświadczenie. Każdy klask był precyzyjny, celowy, niemy salut, który przebijał się przez szum otoczenia, przyciągając wszystkie spojrzenia do Johna i mężczyzn stojących za nim. To było ich przesłanie, przekazane nie słowami, lecz wspólnym aktem szacunku i uznania. David, trzymając w ręku swój dyplom, przeszedł przez scenę. Jego spojrzenie znów spotkało się ze spojrzeniem ojca i w tym krótkim kontakcie przeszła między nimi cała życiowa lekcja. Odporność, godność i cicha siła niezachwianego wsparcia. Pierś Davida uniosła się z dumy, nieme uznanie siły i honoru, które definiowały jego ojca, a przez to również jego samego. Wiedział instynktownie, że ta chwila to coś więcej niż tylko ukończenie szkoły. To był hołd dla odwagi, lojalności i trwania w obliczu niesprawiedliwości. Po ceremonii tłum absolwentów i ich rodzin zaczął się rozpraszać. John czekał cierpliwie przy wyjściu z sali gimnastycznej. Znajomy, łagodny uśmiech grał teraz na jego ustach. David, po przedarciu się przez radosny chaos gratulacji, w końcu do niego dotarł. Oczy młodego mężczyzny wciąż płonęły ogniem oburzenia. Tato, zaczął David, jego głos był niski i pełen napięcia. Byłem gotów zejść tam na dół. Widziałem ich. Chciałem im powiedzieć, co o nich myślę. Jego pięści były zaciśnięte. Resztki gniewu wciąż buzowały pod powierzchnią. John położył dłoń delikatnie na jego ramieniu. Uchwyt był mocny i uspokajający. Wiem, że tak, synu.
I doceniam to, ale nie chciałem, żebyś reagował gniewem, bo wiedziałem, że poradzę sobie z tym. A ty, David, poradziłeś sobie z własnym momentem z godnością. I to się liczy. Zamilkł na chwilę, po czym subtelnie skinął głową w stronę oddalających się Sealsów, którzy ofiarowali mu serię cichych skinień i wymienili spojrzenia pełne wzajemnego szacunku. Ci mężczyźni, kontynuował John, to ci, z którymi przelewałem krew. Rozumieją lojalność, wiedzą, co to znaczy naprawdę mieć czyjeś plecy. Sięgnął wtedy do portfela i wyjął zużyte zdjęcie Sara, młodej i promiennej, trzymającej małego Davida na rękach. Podał je synowi. To, powiedział cicho, to jest to, co warto chronić. Twoja mama kazała mi obiecać, że zawsze będę przy tobie. I zamierzam dotrzymać tej obietnicy. Zawsze. Prawdziwa siła, David, nie polega na krzykach, ani na gniewnych reakcjach, nawet gdy ten gniew jest uzasadniony. Siła tkwi w cichej godności, w niezachwianej obecności i w świadomości, kto naprawdę przy tobie stoi. Gniew robi hałas, ale cisza sięga głębiej. Godność zostaje na dłużej. David spojrzał na zdjęcie, potem znów na ojca. Gniew powoli odpływał, zastąpiony głębokim zrozumieniem. Zobaczył mądrość w słowach ojca, lekcję wyniesioną nie tylko z tego jednego incydentu, ale z całego życia cichej wytrwałości. Zrozumiał, że prawdziwa męskość nie polega na robieniu hałasu, ale na tym, jak człowiek się niesie, szczególnie w obliczu przeciwności. Zdarzenie, zamiast przyćmić dzień, dostarczyło potężnej, niezapomnianej lekcji. Był to hołd dla honoru, szacunku i niezachwianej siły lojalności. Pamięć o dwóch strażnikach, odrzuconych i zapomnianych, zbladła, przysłonięta przez trwały obraz Marines i jego syna, stojących dumnie, otoczonych milczącym wsparciem mężczyzn, którzy naprawdę rozumieli, co znaczy braterstwo.